Cześć moi drodzy, witam Was po raz kolejny. Dzisiaj kolejny przepis. Całe szczęście w kuchni zaczyna nastawać jeden z najlepszych okresów, czyli wiosna, nowalijki. Dziś jedno z warzyw typowo wiosennych, bardzo lubiane. My szefowie kuchni bardzo lubimy z nich, z tego warzywa gotować, przygotowywać potrawy. Dziś potrawa ze szparagów. Szparagów, szparag. Niektórzy mówią szparagów, niektórzy mówią szparag. Dziś zielone szparagi przygotujemy wspólnie. Do tego będą nam potrzebne następujące składniki. Oczywiście szparagi zielone, twaróg wędzony, śmietanka trzydzieści procent, szynka bądź boczek wędzony, ja tutaj używam, będę używał szynki szwarcwaldzkiej dzisiaj, cebula, czosnek, masło, sok z połówki cytryny, pieprz biały, sól, estragon, cukier, białe wino. I oczywiście wrzątek osolony z dodatkiem, z dodat-, wrzątek osolony z dodatkiem cukru. Od czego zaczniemy? Oczywiście zaczniemy od tego, żeby obrać te szparagi. Jak prawidłowo je obierać? Myślę, że większość osób wie, bo dużo osób przygotowuje, ale bardzo ważne jest to, żeby dół tego szparaga odciąć bądź wyłamać, w którym momencie, w tym momencie, w którym on pęknie, to znaczy, że to odkładamy. Bardzo ważne, żeby tego nie wyrzucać. A dlaczego? Dlatego, że z tego bardzo fajny powstaje wywar na zupę krem ze szparagów. Ja tutaj poułamuję. Jak widzicie, zbieram to do pudełka. Później gotujemy z tego wywar na bardzo fajną zupę szparagową. One sobie pękną o, w tym miejscu, w którym powinny. O, wpadło nam do cytryny. Podłamujemy wszystkie i za chwilę będziemy je obierać obieraczką na desce i następnie blanszować w wodzie, tak jak wcześniej wspomniałem, z solą i z cukrem. Ja te szparagi do blanszowania będę związywał sznurkiem bądź spinał gumeczką. Ilość wody powinien być to dosyć wysoki garnek. Ja wyko-, wykorzystuję dzisiaj garnek do gotowania makaronu. Wody powinno być tyle, że jak szparagi postawimy, żeby kwiat nie był umoczony. Dobra, mamy to. Ja teraz pokażę, jak ja obieram szparagi. Obieraczką normalnie. Tutaj do tego momentu, gdzie zaczyna nam się kwiat, obieramy szparagi i oczywiście łupiny też pozostawiamy na wywar na zupę ze szparag.
Tak obieran-, będzie, obieramy całość tych szparagów i później będziemy je gotować przez około pięć minut w osolonej i w ocukrzonej wodzie, a co dalej, to zobaczycie później. I tak obrane szparagi, związane, yy, spięte tutaj gumeczką, ja odkładam na razie na bok i w tym czasie będziemy przygotowywać yy, sos, którym będziemy później zalewać szparagi i zapiekać. Szparagi później wrzucimy oczywiście do blanszowania, tak jak wcześniej wspomniałem, ale to żeby nam za szybko nie zmiękły, w międzyczasie przygotujemy najpierw sos. Na patelni ląduje troszkę oleju. Będziemy kroić teraz cebulę w kostkę. Myślę, że pół cebuli wystarczy. Do cebuli dosiekamy za chwilę czosnek. I tutaj mamy, rozgniatamy i troszkę przesiekamy, około czterech ząbków czosnku. Jeżeli mniejszy, może być pięć. I to wrzucamy na rozgrzany tłuszcz na naszą patelnię. Dodamy do tego odrobinę masła, żeby nasz sos był lekko maślany, miał posmak. I chwilę zaszklimy tą cebulę razem z czosnkiem. O, ostra cebula daje ostro po oczach. Delikatnie ją posolimy. Dodamy troszkę białego pieprzu. Podtuszymy ją chwilkę na maśle. Za chwilę będziemy całość zalewać białym winem. Oczywiście może to być wino wytrawne, wino słodkie, półsłodkie. Oczywiście najlepsze będzie wino wytrawne. Ja dziś użyję wina gruszkowego. Takie posiadam. Około osiemdziesięciu mililitrów do stu mililitrów tego wina i sok z połówki cytryny oraz cukier. Ja na razie dodam około pół łyżki, może niecałą łyżkę cukru. Czekamy chwilkę, aż wino nam się odparuje z alkoholu. Woda na szparagi już nam zaczęła wrzeć. Bardzo fajnie. Sos zaczyna delikatnie się gotować. Dodamy do tego za chwilę śmietankę trzydziestoprocentową. Tutaj mam około trzysta mililitrów tej śmietanki. Myślę, że wleję ze dwieście. Powinno nam wystarczyć. I będziemy redukować, żeby sos stał się troszeczkę gęściejszy i tym sosem będziemy zalewać nasze szparagi. Ja wrzucę szparagi już do blanszowania. Tutaj stoją sobie ładnie w garnku, tak jak mówiłem. Oprzyjmy na bok, żeby ten kwiat nam się nie zanurzył. W tym czasie, kiedy nam się gotują szparagi, ja doprawię jeszcze sos suszonym estragonem, który nada nam bardzo ciekawy posmak do tego sosu. Sos będzie maślano-winno-estragonowy z dodatkiem cytryny, czyli taki posmak cytrusowy, który szparagi bardzo lubią. Dodam jeszcze odrobinę masła. I teraz będziemy oczekiwać chwilę, aż szparagi nam się zblanszują i ses, sos zredukuje. I gdy nasz sos już się zredukował, bardzo fajną ma konsystencję. Jeszcze chwilkę go przytrzymamy na ogniu. Wyciągniemy nasze zblanszowane szparagi i zdejmiemy gumeczkę i zawiniemy szparagi teraz po kilka w szynkę bądź boczek. Jeżeli nie macie szynki, możecie użyć boczek wędzony, cienko pokrojony. Zawiniemy, ułożymy w naszym naczyniu żaroodpornym. Skręcimy troszkę sos, bo już fajnie nam się zredukował. Po kilka szparagów czy szparag. Zawsze zastanawiam się, jak powinno się wymawiać O, układamy w naszym naczyniu żaroodpornym. Bardzo kończymy, bardzo fajnie. Jeszcze tutaj na wierzchu damy jeszcze tutaj jedną szyneczkę. Przestawimy tutaj, żebyście mogli lepiej widzieć. I tak zawinięte szparagi polejemy teraz powstałym sosem. Oczywiście sos jeszcze trzeba spróbować na słoność. Myślę, że jest ok. Polewamy nasze szparagi. Dobra, ok. Tutaj na wierzchu jeszcze pozwolę sobie ułożyć szynkę, która nam się zapiecze. Później będzie można ją złapać, zjeść i całość posypiemy teraz twarogiem wędzonym. Twaróg jest dostępny już w wielu sklepach, w supermarketach sieciowych. I tak posypane szparagi lądują teraz w piekarniku rozgrzanym do stu osiemdziesięciu stopni na około pięć minut, tak żeby delikatnie nam się zapiekło, zrumieniło. I tak wyglądają nasze zapieczone, zapiekane szparagi. Zapiekane, tak jak wcześniej wspomniałem, w sosie cytrynowo-maślanym, z dodatkiem wina i estragonu. Zawijane były w szynkę, bądź tutaj w szynkę szwarcwaldzką. Wy możecie też, jeżeli byście nie mieli szynki, można je zawinąć w boczek wędzony, posypane twarogiem wędzonym. Uważam, że jeżeli zrobicie i spróbujecie tych y, szparagów, będą wam na pewno bardzo smakowały. Lekki posmak cytryny, twarogu wędzonego oraz wypełniający to estragon na pewno podbije wasze podniebienia. Do zobaczenia w następnym filmiku, w następnym przepisie. Życzę Wam miłego dnia i jeszcze raz do zobaczenia.